Ja jestem gotowy, blacha.
A masz poty dla mnie też?
No, poty musisz sobie wziąć ze skrzyni, tam jest milion tych pot.
No wcześniej był w okolicach przepalarki, ale wątpię, że tam jeszcze był, no bo wiesz, ja byłem w diamentowym secie, to się poczuł chłopak.
No to wiadomo. Zamknąć czat normalnie, steki nam jeszcze ukradnie. Jest tu, jest tu, pomóż mi.
Lecę.
Ała. Ała.
Mam mało pot jak coś.
Chłop mnie klepie, pomóż, pomóż, pomóż! Jest w bazie! Gdzie jesteś, blacha?
Wychodzę, jestem nade mną.
Dobra, dobra, dawaj, dawaj, kajtuję go, kajtuję go!
Przy pandach.
Widzę, widzę.
Strefę mu zakładam. Zakładam mu strefę. Uuu.
Tylko siebie nie bicie.
Co ty robisz, blacha? No, możesz nie awczyć na przykład? Chłop se awk stoi normalnie.
Już biję go. Słuchaj, takie lagi. Mu się kończy poty, kończą mu się poty pewnie.
Co ty robisz? I perła z bazy, nie no, nie mogę z chłopa.
Uciekam.
Co za żałosny typ. I z bazy, jak pies.
Skończyły mu się poty chyba.
<laughs> No i wiadomo, perła z bazy. Perły w ogóle w tej grze, to też. Genialny system, jak jabłka złote. Wiadomo. Kłopoty? Teleportacja. No, widzicie widzowie, taki właśnie system w tej grze.
Set w ogóle padł prawie.
Jest jak jest, czat. Prawie go porobiliśmy 2 na 1. Jest git, jest git. Dobra. Na jakim serwerze tirki? No na tej jedynce. Idę jabłka wziąć, czat. Śmiecia porobić.
Mam fire resist, ale chłop no tak spojrzał, że miałem czas na jedną potkę, to wiadomo, że strength.
Ale zmieniłem set.
Walić to, że tam płonę troszeczkę, co mi ten ogień robi, nie? Spokojnie, blaszka. Refill, refill.
Dobra, refill.
Refill, wiesz, o co chodzi, refill, nie?
A łap perełki.
O, no i to mi się podoba. Fire rest jest tutaj. Dobra. Dobra. Tu i strengthy. Dawaj, walimy go.
Ja biorę poty tylko.
Dobra, dobra. Masz strength z beacona, ty pijany jesteś? Wy jesteście żad pijani. Naćpani. Przestańcie ćpać na tym czacie. A co jeżeli wyjdziemy walką gdzieś indziej? No? Co wtedy? Trzeba być przygotowanym przed każdą ewentualność. Walę w ogóle inwiza.
Dobra, mam wszystkie.
Dobra, dobra. On tu może gdzieś być. Chodzić gdzieś jak szczur. Chociaż znając życie, to on już nic nie zrobi, nie?
A raczej uciekł.
Potki, wiesz, o co chodzi. A naszego zabił, nie? Co za dęciak.
Znaczy, obstawiam, że nie wróci. Z jednego powodu, że już mi się poty skończyły.
O, no. Smutne. Smutne. Przepraszamy, diablesik. Jest jak jest.
Ale za co ty mnie przepraszasz? Ja tylko no i co, no
Że zginąłeś na naszej ziemi. Biblet hump.
no wiesz, bo my jako jedyni mamy normalny zamek, no i nie oszukujmy się.
Jesteś w zasięgu beacona, także Sila nic ci nie daje.
Czat! A co jeżeli walka przeniosłaby się za mury? On ma strength potki, a ja nie mam.
Ja piłem.
Wiadomo, że są potrzebne. To daje 16 sekund. Uciekniemy teraz perłami gdzieś. Fiu. I wiesz, lecę. Przyznaj się, że nie masz racji i tyle. Ale jakiej racji? To jest w ogóle jakaś kłótnia o coś? Nie mogę normalnie, czat. Przyznaj się. Tak, nie mam racji, czat. Ale nawet nie wiem, o czym dyskutujemy w tym momencie. Ale nie mam racji. Tak, a wy macie. PogChamp? Pewnie. Czy w ogóle jest jakaś dyskusja o coś teraz?
Nie, raczej uciekł.
No, raczej uciekł.
<laughs> Ego top, nie no, nie mogę po prostu. Czat wam mózg, tak już ten tłuszcz mózg zalał, że to jest aż smutne. No, chyba uciekli. O nie, Diables. Jak zwykle. Ty musisz w tych złotych rzeczach chodzić. <laughs> Inaczej ci nie wychodzi niestety. Chodź, chodź, przejdziemy. Zapraszam.
Okej.
Chodź, chodź. Zabuduj, zabuduj.
Ja tylko poszedłem wrzucić złoto do przepalarki.
Dobra. No, a on cię zabił, barbarzyńca, nie? Ale spokojnie, wiemy, kto jest frajerem. Wiemy, kto jest frajerem. Waperek?
Ale wiesz, że nawet jak wypijesz potkę, to i tak efekt z bicona będzie wyżej i nic ci to nie da.
Wiem. Wypiłem go dla beki.
Kurczę, lagi mam.
Dobra, ale porobiłem trochę w ogóle tego, pomieszczenia dla lisków.
Miałem za ciężko w plecaku i musiałem wypić jedną rzecz, żeby mniej ważyć w trakcie walki. Okej? Dzięki. Ewron, kiedy Outlast, o której tirki? Czat. Outlast? Zaraz, nie ma problemu. Już nazywam ten Kill of Outlast, mieliśmy go tak nazwać, nie ma problemu. Jasne. Ja pierdzielę, czat. Maggora? Bez kitu. Te buźka Maggora na arenie?
Ewron, ale na pewno wiesz.
Na 100% czat. I'm positive. Naucz się grać, a nie Maggora. Naucz się myśleć, widzu. A, o! Widzisz, jednak to nie jest takie łatwe, po prostu naucz się, nie? Po polsku można? Klepa na pięści na arenie? Naucz się grać! Czy wy, czat, w ogóle czaicie, jak tępy jest ten tekst? Wolę 3 na 1. A 1 na 1 na pięści? Problem z matmą 2 na 1. Ostatnio było 17 versus 8 i kiepsko poszło wam. Więc proponuję 1v1 na pięści. 1 na 3. Chłop nagle, o patrzcie, jak jestem dobry. <laughs> 18, 17 na 8 przegrali. <laughs> Podziękuję. Czyli pussy, rozumiem. Widzisz, nie mam swoich perełek. O, nie walczę, bo nie mam jak uciec. O, widzicie, widzowie. Prawdziwi mężczyźni MacGorę przyjmują. Inwiaczek przyjął. Jest git.
Dzięki za suba.
I Donate Player, dziękuję bardzo.
Dawaj ten level! A ja mam tak zepsute rzeczy, czat, ja pierdzielę.
To znaczy ja teraz z racji, że Buźka wyszedł z założenia, że 3 with 1 woli i że sobie tam ładnie poradził, to bym zrobił screena.
No. <laughs>
Jak ktoś powie, że jest brak balansu, to wyślę screena, gdzie Buźka mówi, że 3 na jednego robi.
Że on woli, tak.
Więc no. No da, no.
O, jest jak jest. Jest jak jest, jest jak jest. Powiem tak. Ktokolwiek na tym serwerze teraz będzie cwaniakował, że kogoś robi 3 na 1, to powiem, no szkoda, że nie wygraliście 17 na 8. Na równych walkach. Każdy z tym samym EQ na neutralnej ziemi. Cwaniaki, o ja to robię 3 na 1. No właśnie nie robię, bo perełkuję się poza bazę. Więc no nie wiem, kto tu kogo robi. Chyba że liczymy 3 jako Diables w diamentowym secie na 3 strzały z miecza. A, no to wtedy kozak. To ja czat robię 17 zombiaków versus 1, czajcie? Ale jestem kozakiem. Szef absolutny ze mnie. 17 biorę na klatę i wygrywam. Pog? O, o, o. No czwarty czat? Był jeden potrzebny przed chwilą jeszcze. A, bo teraz jest naprawiony. Ewron, to, że nie zabił was wszystkich, nie znaczy, że nie wygrał walki. A, okej, no to on wygrał, GG.
Dobra, zrobiłem pomieszczenie dla lisków.
Przegraliśmy w takim razie.
Takie piposzy.